Hej, witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, kłaniam się nisko. Pierwszy film nagrany, teraz zapraszam was na drugi, który z FIFA dwadzieścia dwa będzie oczywiście, tak jak powiedziałem, dwa filmy codziennie do świąt będą wlatywać, można powiedzieć, że to są takie vlogmasy, tylko bez ma-, bez napiski vlogmas, ale codziennie dwa filmy, bo właśnie kalendarz adwentowy otwieramy codziennie. I codziennie nagrywamy mecze, więc to będzie taki vlogmasik, y, też. Więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Jest to w ramach La Ligi Santander, e, Real Sociedad kontra Real Madryt, jak widzicie, tak. To, e, wróć, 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 wróć. Wyjazdowy. Poproszę. Bo może wyjazdowy, chyba że grać dwudziesta pierwsza, tylko coś włączę na ten jeden komputer i sprawdzę, jaka pogoda ma być w Sociedad. Dobra. Zobaczymy, jak to myślę. To było. To myślę na razie niech będzie. Zobaczymy, jaka pogoda w Sociedad.
W tym mieście, nie? Wróć. San Sebastian, właśnie, San Sebastian. San Sebastian, zobaczymy pogodę. Aha. A deszcz padać. Okej. Czyli dobra, czyli ustawimy sobie na deszczu. Prawdopodobieństwo opadów wysokie, tak? Aha. Dobra. Jesień. Deszcz, dobra. Mamy deszczyk. dwudziesta pierwsza i zaczynamy spotkanie. Bez przedłużania zaczniemy sobie już granie. W ramach La Ligi to jest
Witamy Państwa serdecznie. Przed dzisiejszym spotkaniem wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie.
kolejka. Kolejka tu chyba jest siedem, zawsze to jest tak.
A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Szuchowski i Jacek Laskowski.
siedemnasta jest P K Ekstraklasy, tak?
A już za chwilę mocny towarzyszący każdemu spotkaniu w La Liga.
Tak, to tu jest szesnasta kolejka.
Real Sociedad San Sebastian zmierzy się z Realem Madryt.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
To jest doskonale wyszkolony technicznie gracz, który fantastycznie panuje nad piłką. O tych zawodnikach zwykło się mówić, że mają rękę za maską. Takie cuda potrafią wyczyniać z futbolówką. Obrońcy są wtedy bezradni.
O matko.
Jakim składem zacznie Real Sociedad? Zobaczmy. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois, dalej w formacji obronnej David Alaba wystąpi razem z Ederem Militao. Dalej Vinicius Junior oraz Marco Asensio zagrają na bokach pomocy. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik. No to zaczęło się. No i po ataku zagrożenie minęło.
Czekajcie, bo...
Podanie Casemiro, ależ to zrobił. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony, to powinien być gol.
Zbyt czytelne dośrodkowanie, bądźmy szczerzy. Portu. Out po tym wejściu obrońcy.
Czekajcie, mi się gorąco zrobiło. Zaraz sobie tylko zdejmę bluzę. Wybaczcie, muszę sobie tak usiąść, żeby widzieć.
Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Dobra ta interwencja.
Halo? Faul.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę.
Szlak.
Będzie groźnie, prostopadłe podanie. I tak, jednak mamy spalonego, Jacku.
Cóż, wyjście na pozycję zdawałoby się idealne, więc winić należy raczej zbyt późne dogranie. Samo podanie dobre, ale zabrakło wyczucia.
Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Halo?
Tracą piłkę.
A nie, sędzio, pan tam tylko stoi, czy kuźwa co? O, to był faul ewidentny.
Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. I Merino. Błąd. Piłka przechwycona. Podanie do Asensio. Modric teraz przy piłce. Mają okazję.
Kurde. Mm.
Cóż za wyborna okazja Realu, by wyjść na prowadzenie.
Okazja zmarnowana, zatem dalej zero do zera.
Doskonała piłka za plecy obrońców. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja, można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
Real ma teraz miejsce z boku. Atak na piłkę skuteczny. Ta jednak opuściła boisko. Corner. Rzuca piłkę przed bramkę. Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Jednak tracą teraz tę piłkę.
No tak, statystyki potwierdzają nasze wrażenia. Obie drużyny są mniej więcej równie często przy piłce, grają bardzo asekurancko. Żeby ten mecz się otworzył, potrzebujemy jakiejś odważniejszej akcji albo poważniejszego błędu w ustawieniu obrony.
Fuck.
Teraz Portu. Isak ma piłkę. Oj, prosta strata.
Nie no, czemu tu...
Dobrze, teraz mija rywala. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Tylko minuta dodatkowego czasu. Aleksander Isak.
Poradził sobie z przeciwnikiem, ale może teraz będzie szansa.
Jest!
I jest, proszę Państwa, Karim Benzema jako pierwszy wpisuje się dzisiaj na listę strzelców.
Oby tak w rzeczywistości.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą, a sam strzał był już formalnością, z takiej odległości ciężko nie trafić.
Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści.
Dajcie znać w komentarzach, jaki wynik obstawiacie. Oby był zwycięski dla Realu, bo nie chcę patrzeć, jak Sociedad nas bije.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Ten bije. Ja sobie obejrzę ten mecz, oczywiście, bo jest Canal Plus Sport w dwójce, więc na pewno...
Robin Le Normand.
A właśnie, zapomniałem wspomnieć, że na Canal Plus Sport dwa będzie transmitowane.
Ładne wejście, ale bez faulu. Robin Le Normand. To, co w pierwszej połowie grał Karim Benzema, to kosmos. Zachwyciło mnie. Ciebie, Jacku, pewnie tak samo.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać tę formę również po przerwie. Jeśli tak, to myślę, że zwycięstwo mają jak w banku.
Halo?
Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym.
Taki mistrzowski, że nie patrzył w ogóle na piłkę, tylko na moje nogi.
Teraz piłka do
Tam powinien być karny.
Piłkę przechwytuje teraz Luka Modric. Uwaga, wychodzi sam na sam. Jest! Co za bramka Benzemy!
I oby.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Tak jest.
dwa do zera, gramy dalej. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. A teraz będzie dobra okazja. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę.
Czekajcie, może zmiany jakie. I to trzeba przeprowadzić zmiany. Dobra, dobra, Mariano wchodzisz. Rodrigo wchodzi za Asensio i...
Camavinga wejdzie za Casemiro.
Real Sociedad dominuje dziś nad rywalem w kwestii długości rozgrywanych akcji. Tylko co z tego, że mają większe posiadanie piłki, skoro mają mniej bramek od rywala? Może po prostu ich gra jest zbyt powolna, wchodzonego, pozbawiona nutki szaleństwa. Człapanie mu
Nadal coś z tego może być.
Kiedy pomyślę o tej sytuacji sprzed chwili, zadaję sobie jedno pytanie. Jak on to wyjął? To czysta magia. Na pewno szósty zmysł.
I teraz skuteczne wybicie piłki. Oyarzabal. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Czy mu się uda? Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. I Merino. I doskonała okazja! Gol! Tracą już tylko jedną bramkę.
Szlak.
Wystarczy jedna składna akcja. A zatem mamy wynik dwa jeden.
Ja taki wynik jak coś biorę w ciemno, tylko by, bym sobie teraz nie, nie pokpił sprawy znowu.
To już jest chyba ich ostatnia akcja. Jeszcze chcą powalczyć o wyrównującą bramkę.
O, jaki ładny korytarz.
Dobra akcja, obrona może być w opałach. Czy zdoła trafić? Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Cisnął tam futbolówkę strzelec, uderzając przy krótkim słupku.
Na tablicy wyników trzy do jednego. pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Aleksander Isak. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle.
Illarramendi. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Dziękuję.
Spotkanie dobiega końca.
Dziękuję za uwagę. To wszystko na dziś. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę, komentarzy.
Drużyna zagrała naprawdę dumnie i najlepszym tempo, jakie osiągnęli wynik.
Yy, właśnie w komentarzach dajcie znać, jaki wynik Wy obstawiacie dzisiaj o dwudziestej pierwszej.
Zwycięstwo trzy.
Kanal Plus Sport dwa, przypominam, transmisja na żywo. A yy, za ten mecz Wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia.
To jest pewien najlepszych występów Francuza w ostatnim czasie.
Trzymajcie się. Cześć, pa!